Patrzę, jakie są największe problemy Rzeczpospolitej obecnie. Jednym z takich największych problemów, zdiagnozowanym też przez Prawo i Sprawiedliwość, to jest katastrofa demograficzna.
Programy społeczne nie poprawiły tych statystyk.
Państwo próbowaliście zaradzić temu poprzez program socjalny 500+, zmieniony w tej chwili na 800+. Wydaliśmy na to jako państwo ponad 300 miliardów złotych. Za to mogliśmy na przykład zreformować cały system energetyczny i mieć bardzo tanią energię i konkurencyjną dzięki temu gospodarkę z czystą, zieloną energią. Wydaliśmy to na programy socjalne. W żaden sposób nie przełożyło się to na dzietność. I teraz jeżeli okazuje się statystycznie, że w związkach partnerskich rodzi się co czwarte dziecko, to być może jeżeli wyszlibyśmy naprzeciw tym ludziom, bo związki partnerskie one nie są przeciwko komuś, one są czymś, co nadaje dodatkowe ułatwienia dużej grupie obywateli, ale nikomu nic nie zabierają. I jeżeli te osoby poczułyby się pewniej i bezpieczniej dzięki możliwości zawarcia umowy określającej zasady dziedziczenia, rozliczenia podatkowego, odpowiedzialności za długi, małej pieczy, jeśli chodzi o dzieci z poprzednich związków na przykład, to to pozwoliłoby być może na to, że dzięki temu mielibyśmy ten impuls prodemograficzny może o 10, o 15% większy, co przekłada się na tysiące urodzin nowych obywateli.
Być może.
My od samego początku mówimy, że trzeba taką ustawę uchwalić po to, żeby pomagać ludziom normalnie na co dzień funkcjonować. I my nie mamy tak naprawdę czasu, żeby więcej się tym zajmować, dłużej o tym dyskutować. To trzeba po prostu szybko przeprowadzić przez parlament, uchwalić w końcu. Zobaczymy, co zrobi pan prezydent. Być może zechce jednak być zapamiętany trochę inaczej niż do tej pory. I zajmujmy się naprawdę istotnymi innymi kwestiami.